Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dziś mam przyjemność zaprezentować nowoczesną konsolę przenośną Roneberg RX12. Duży, wysokiej jakości wyświetlacz zapewnia komfort w czasie grania i nie męczy oczu. Wbudowane kultowe gry takie jak Super Mario, Contra Dragon Ball czy Samurai. Konsola posiada możliwość oglądania bajek oraz wyróżnia się od innych swoim legendarnym wyglądem. Doskonale sprawdzi się podczas podróży. Zainstalowane gry przeniosą nas w piękne wspomnienia beztroskich dni dzieciństwa, które możemy ofiarować również swojemu dziecku. Konsola posiada wejście na kartę pamięci. Dzięki tej opcji masz dostęp do nieograniczonej ilości gier, bajek, filmów oraz muzyki. Posiada również funkcję, w której możemy zagrać w grę na ekranie telewizora. Za pomocą dołączonego kabla AV można podłączyć do telewizora swoją konsolę retro. Urządzenie jest odpowiednie dla dzieci. Konsola jest dostępna w trzech wariantach kolorystycznych: biały, czarny oraz niebieski. Przenośna konsola do gier RX12 to wielofunkcyjna konsola do gier, która może być również używana jako odtwarzacz MP3. Można również odtwarzać muzykę, oglądać zdjęcia oraz czytać książki elektroniczne. Ponad pięciocalowy kolorowy ekran zapewnia wspaniałe wrażenia wizualne. Umożliwia także zapamiętywanie punktu przerwania, umożliwiając automatyczną archiwizację gry, aby kontynuować odtwarzanie obok bezpośredniego odczytu postępu. Obsługa do 29 rodzajów języków obcych. Bez względu na to, gdzie jesteś, możesz znaleźć odpowiedni język. Dzięki podwójnemu rockerowi łatwiej jest obsługiwać grę. Ponadto rozmiar konsoli jest wygodny do przenoszenia. Z pojemnością 8 GB obsługuje także odczyt kart TF do 32 GB. Zapewnia dużą pojemność. Możesz połączyć się z urządzeniami USB i komputerem PC, aby pobrać gry i użyć interfejsu AV, aby uzyskać wrażenia wizualne na dużym ekranie telewizora. Odcinek dobiegł już końca. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, aby być na bieżąco z kolejnymi recenzjami. Dziękuję, że zostaliście do samego końca. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku.